Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych w dzisiejszym nagraniu. Dziś omówimy kilka spółek z wczorajszego webinaru organizowanego przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych oraz odpowiemy na parę pytań. Spadek poniżej trzydzieści jeden pięćdziesiąt nas zaniepokoi, jednak stop loss jest dalej na dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dziewięć. Zapalenie stop loss powinno dać zejście na dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, gdzie chcemy znowu kupić. Kupiony po trzydzieści, aktualny stop loss na trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt osiem. Zamknięcie miesiąca powyżej piętnaście sześćdziesiąt siedem daje sygnał kupna ze stop loss na piętnaście zero sześć. Jest na ważnym wsparciu. Można ryzykować kupno ze stop loss pod sto trzydzieści i targetem na dwieście siedem. Niestety na G E A został zapalony trailing stop loss. Kupione po trzy czternaście, więc bez zysku. Jeżeli zamknie miesiąc powyżej jedenaście siedemdziesiąt siedem, to mamy sygnał kupna ze stop loss na jedenaście czterdzieści pięć. Dokładne omówienie zagrania i setupu miało miejsce na wczorajszym webinarze organizowanym przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych. To dokładnie to samo zagranie, co robiliśmy na C D R. Kupno po sto dwadzieścia z targetem minimalnym na sto sześćdziesiąt dziewięć lub trailing ze stop loss na zero. Nie ma strategii skutecznej na dziewięćdziesiąt pięć procent. Stop loss na trzy pięćdziesiąt pięć i jak zostanie zapalony, to zamkniemy pozycję ze stratą. Wychodzimy z R G R-a, target na szesnaście, stop loss sześć zero sześć. Spółka z R E M P. Kupione po dwa trzynaście, stop loss na trzy pięćdziesiąt sześć na koniec tygodnia. Jest nam przykro, bo w maksie był pięć czterdzieści i oddajemy pewną część zysku. Teraz odpowiem na kilka pytań. Czy dobra znajomość gry w szachy może przydać się w inwestowaniu? Nie. Powiem o tym później szerzej. Bardziej gra w pokera, gdzie jest prawdopodobieństwo i blef. Jeśli chcesz dobrze handlować na giełdzie na kontraktach, to weź kilka lekcji w pokera, a nie w szachy. Jak znaleźć lidera nowej hossy, by załapać się na ich start? Jak kupić C D R poniżej dziesięć i dojechać do czterystu? Jak to robić systematycznie? Nie ma tajnej metody, jedynie obserwacja siły relatywnej, która jest niemierzalna i duży pierwiastek szczęścia, że trafimy, że wysiedzimy, że się po drodze nie wystraszymy. Poruszamy czynnik emocjonalny po raz drugi dziś. Czy w dobie Sztucznej inteligencji. Ktoś napisze wskaźnik, który działa przez cały czas. Odpowiedź innego uczestnika na to pytanie: taki wskaźnik nie istnieje. Giełda to ludzie, a nie zespół reguł. Drodzy Państwo, rozwoju nie zatrzymamy, on oczywiście będzie. Imitowanie ludzkich uczuć, ich aspiracji, błędów, tego wszystkiego, co stanowi istotę człowieczeństwa. Czy A I to zrobi, czy nie zrobi? Czy umie symulować empatię, wyrzuty sumienia? Sztuczna inteligencja ogra każdego człowieka w szachy czy w go. To jest jasne, kto w tych grach wygrywa i kiedy. I na sto procent nas A I pokona. Ale proszę zobaczyć, już w brydżu jest niepełny zestaw danych. Jest zestaw psychologii. Czy on mógł powiedzieć trzy piki, czy nie? Także czynnik ludzki jest w pokerze. Pojawia się bowiem coś takiego jak blef. I zgoda, mamy w pokerze prawdopodobieństwo i tu faktycznie A I super sobie poradzi, licząc to prawdopodobieństwo, ale mamy tu także psychologiczny blef. Czy A I będzie handlowała zawsze na giełdzie z zyskiem przy pomocy swojego tajemniczego wskaźnika? Jeżeli będzie jedyna, to tak, ale czy sto różnych sztucznych inteligencji będzie wygrywało? Przecież ktoś musi przegrać. Jak A I będzie zawsze wygrywała na kontraktach w day tradingu, to komu zabierze pieniądze? Ciekawy temat do dyskusji, ale pamiętajmy, że aby na pochodnych ktoś zarobił, to ktoś, czyli inna sztuczna inteligencja ze swoim wspaniałym wskaźnikiem musi stracić. Giełda w procentach czy kwotowo? Wolimy zarobić dwadzieścia procent czy dwieście procent? No cóż, większość z nas odpowie, chce zarobić dwieście procent. Wolimy zarobić dwieście procent z tysiąca czy dwadzieścia procent z miliona. Giełda to także kwoty, a nie tylko procenty. Łatwiej się gra kontem małym aniżeli dużym. Łatwo jest zarobić sto procent z tysiąca złotych. Trudno jest zarobić dwadzieścia procent z miliona. Inaczej się handluje kontem małym i dużym. Zaawansowany trader jest bardzo specyficzny w setupach, ponieważ ryzykuje dużo więcej pieniędzy. Musi tak być, bo pieniądze większe w zysku lub stracie. Uwaga, nie wszystkie transakcje są takie same i nie wszystkie setupy są takie same.
I na zakończenie motto dnia. Na poziomie master handluje się jedynie najlepsze formacje i setupy. Nawet kosztem tego, że ruch pójdzie bez nas. Ochrona kapitału jest tu najważniejsza. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.